Dziwne wypowiedzi, ale słuchajcie, w związku z tym, że ćwiczenie to musi być wykonywane w ramach prawa, więc spróbuję Darka tutaj poprosić. Darku, stań sobie mniej więcej w tym miejscu tutaj, o. Dobra. Tak, dokładnie. Teraz tak, zadam Darkowi kilka dziwnych pytań, ale muszę to zrobić. Darku, czy ty mnie widzisz?
No raczej.
Tak? Na sto procent, dobra. Widzisz te pojemniki? Czy ten pojemnik jest pusty, czy pełny? No jakbyś z fizyki, to byś co powiedział?
Na bank.
No ja bym powiedział, że jest pełny czego? No dobra. Okej. Darek, czy ten pojemnik jest pusty, czy pełny?
W środku ma jest.
Dobra. Dobra, okej. To ustaliliśmy sobie pewnego rodzaju fakty. To jest bardzo wymagane w tym momencie. Także próbujemy to robić. To ćwiczenie, które słuchajcie, teraz sobie wykonamy, to jest bardzo proste ćwiczenie polegające na tym, żebyście skojarzyli, co się dzieje z facetem, kiedy jest pod wpływem alkoholu, a kiedy nie jest pod wpływem alkoholu. Oczywiście ja nie będę Darka tutaj upijał, no bo, <laughs> no bo to nie, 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 nie o to chodzi tak jakby tutaj w tej zabawie, ale spróbujemy. Słuchajcie, stawiam ten biały pojemnik w odległości od Darka mniej więcej około półtorej metra. Proszę bardzo. Teraz wykonamy, możesz teraz wyjąć ręce z kieszeni, tak, w porządku. Opuścić wzdłuż, wzdłuż tułowia, tak, normalnie, wyprostować się. Dobra, jest ok. Czy to są takie podstawowe rzeczy, kiedy ktoś wchodzi na scenę, to trzeba po prostu mu przypomnieć pewnego rodzaju kwestiach. Darek, przejmij ode mnie tą piłkę, dokładnie może być dwoma palcami. Połóż mi tą piłkę na dłoni. Przejmij. Połóż. Jak widzicie, facet jest na tyle kumaty, że potrafi wykonać to ćwiczenie. Także jest ok. Darek, rzucę do ciebie lekko piłkę, dobrze? Złap ją prawą ręką. Gotowy? Dobra, odrzuć. W porządku. No to widzicie, że jest na tyle kumaty, że znowu poradził sobie z tym ćwiczeniem. Teraz ta odległość od Darka około półtorej metra to jest tak zwana odległość próbna. Poproszę Ciebie, Darku, żebyś, uwaga, podaję Ci piłkę, żebyś tą piłkę teraz spróbował wrzucić do środka tego pojemnika. Proszę bardzo.
A jak nie trafię, to przegram?
To nie, nie przegrasz, ale powtórzymy ćwiczenie. Nie, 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 nie piłeś, po prostu nie trafiłeś i to wszystko. Po prostu masz, no tak, tak, zapraszam. Możesz podnieść piłkę, tak spróbuj jeszcze raz. Słuchajcie, do tego informacja, Darek jest dobry za trzecim razem. Jak będziecie się kiedykolwiek starali, tutaj szczególnie płeć przeciwna, to do trzech razy sztuka.
Ale okej, dał radę Darek, jest w porządku. Zobaczcie, umówmy się, że ten trzeci raz to był pierwszy raz. Co się stało? Teraz patrz w tą stronę tutaj i nie ruszaj się, ja będę pewnego rodzaju czynności wykonywał. Ten komputer, który on ma tutaj, umówmy się, że był na tyle dobrze wystrojony, że za pierwszym razem facet trafił. Jeżeli wyjąłbym teraz mu tutaj takie małe ustrojstwo pod tytułem błędnik i to małe ustrojstwo, no umówmy się, wy, wytoczył sobie tam, nie wiem, wytaplał w alkoholu, czy też tam dragach, czy ewentualnie dopałach. I w tym momencie znowu bym ten mały mikroprocesor błędnik mu tutaj zainstalował. To zobaczymy, co się będzie teraz działo, kiedy facet jest pod wpływem, dajmy na to niewielkiej ilości alkoholu. Umówmy się, że facet sobie wypił na, na dyskotece, słuchajcie, dajmy na to, no, a niech będzie jakieś cztery, cztery, no dobra, cztery piwka sobie wypiłeś, tak? Jesteś na dyskotece, wypijesz sobie cztery piwka. Teraz jak się coś będzie obciskało, to... To już takich słów to nie używaj. Słuchajcie, Darka teraz poproszę, żeby założył okulary na oczy, dobra? Dobra, Darek założył. Dobra, Darku, przejmij ode mnie piłkę. No. Dobra, połóż mi piłkę na dłoni. Nie no, przejmij piłkę. Połóż piłkę na dłoni. Dobra, okej. Zobaczcie, okazało się, że w pewnego rodzaju, w pewnym momencie Darek przed chwilą no, miał trudności w przejęciu tej piłki. Dobra. Podnieś okulary na czoło. Przejmij piłkę. Połóż. Załóż. Przejmij. Zobaczcie, co się dzieje. Prosta metoda. No facet niby dobrze zbudowany. Załóż, załóż na czoło. Załóż na, na czoło cały czas. Tak, dobrze. Jak widzicie, facet wysoki, dobrze zbudowany, przypuszczam, że silny fizycznie. Okazało się, że te cztery piwa tak obaliły jego błędnik, że facet po prostu nie potrafi trafić tymi dwoma palcami do piłki. Kiedy ma okulary założone. Kiedy nie, to po prostu przejmuje. No co się dzieje? To jest jakaś dziwna sprawa. No to dobra, załóż okulary. I teraz Darku, przejmij piłeczkę ode mnie, proszę bardzo. Dobra, i wrzuć tą piłkę do białego pojemnika, proszę bardzo. Znaczy, wiesz co, ja ci coś powiem yy, yy, świetnie, bardzo dobrze. No to żeś tak załatwił piłkę teraz, że... Dobra, to teraz nie bądź taki cwany, tylko wrzuć tą piłkę do środka, proszę bardzo, załóż. I nie podglądaj, tylko normalnie wrzuć piłkę do środka. Boże, Darek, w taki sposób. No, no co, no, no dawaj, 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 no. Świetnie. Dobra, podnieś okulary na czoło, trzymaj piłkę jedną ręką. Dobra, zakładaj. Wrzucaj.
Dobra. Jak widzicie, znaczy tak, to, to Darek, znaczy Darek to jest akurat chłopak do trzech razy sztuka, także gotowy? Proszę bardzo, ciach, zakładaj i jedziesz. Dobra. Podnieś okulary na czoło. I teraz postaraj się w zdaniu złożonym, może być nawet, może być w kilku, wytłumaczyć, dlaczego najpierw rzuciłeś mniej więcej piłką, no w to miejsce, umówmy się, a później dwa razy próbowałeś y, udolnie trafić piłką do środka, wylądowała tutaj.
Nie widziałem pojemnika w ogóle.
A powiedz mi, y, y, on ci się nawet tak jakby nie pojawiał w sposób rozmazany?
Pojawiał nawet często w dwóch miejscach nawet.
Dobra. Czyli rozumiem, że widziałeś dwa pojemniki jednak, tak?
No.
Dobra, no okej, dobra. Przyjęliśmy tą wiadomość, czyli Darek najpierw nie widział żadnego pojemnika, później się okazało, że jednak widział dwa. To ustalimy sobie jeszcze, a może widziałeś trzy?
Nie.
Ten pojemnik stał tutaj? Rozmazywał się, dobra. Umówmy się, że... Y, trzymaj okulary na czole, tak. Umówmy się, że to rozmazanie Darka, to rozmazanie Darka tutaj i ewentualnie tutaj, no to suma tych dwóch punktów, słuchajcie, to jest tyle. No tak około postarałem się pokazać tyle, no nie będę z, z, z centymetrem tego robił. Moi drodzy, ta odległość, którą przed chwilą tutaj zaprezentowałem, czyli tyle, czyli tyle, to jest dokładnie najczęściej odległość życia. Taką odległość ma życie. Tyle jest często warte. Wiecie dlaczego? Taką odległość zabiera dokładnie alkohol, czyli to, co on ma tutaj na sobie, w tym momencie na, na czole, to są tak zwane alkogogle, które imitują dla naszego mózgu to, co się dzieje z człowiekiem, kiedy ma facet jeden przecinek dwa promila alkoholu we krwi. Czyli mniej więcej dokładnie tyle piwek, o ile sobie mówiliśmy. Ta odległość życia często powoduje, że kolega może żyć albo nie. Jeżeli facet w takim stanie trzeźwy wracałby sobie, umówmy się, poboczem drogi, no nie wiem, chociaż tam z koncertu czy z dyskoteki, to ten samochód, który będzie jechał tutaj, minie go bezpiecznie. Ale jeżeli facet będzie miał we krwi to, co ma teraz na czole tutaj, czyli jeden przecinek dwa promila, to jemu się będzie wydawać, że idzie poboczem, a w rzeczywistości idzie dokładnie tutaj. To jest ta odległość życia. I ten facet, który zza zakrętu będzie wyjeżdżał z autobusem czy ciężarówką, prawdopodobnie rozwali go. To jest właśnie ta odległość. Zobaczcie, jaki w prosty sposób można się pozbawić czegoś najpiękniejszego, po prostu życia. Darku, dziękuję Ci serdecznie. Okulary to może nie akurat, ale dziękuję Ci bardzo.